Wejście do świata kultury teraz możliwe jest tylko tak. Dzięki nowoczesnym technologiom możemy uczestniczyć w życiu kulturalnym bez wychodzenia z domu. Swoją działalność do sieci przenieśli nie tylko aktorzy czy muzycy, ale także całe teatry.
Są to dla wszystkich rzeczywiście ciężkie czasy. Scena jest zamknięta, teatr jest zamknięty, ale postanowiliśmy, że się nie poddamy i przynajmniej przyjęliśmy taki front, żeby przesłać energię i taką pozytywną wibrację do naszej widowni.
Artyści Bytomskiego Teatru Tańca i Ruchu Rozbark w wirtualnej przestrzeni codziennie prowadzą m.in. otwarte zajęcia taneczne, podczas których ćwiczą wspólnie z widzami.
Witam Was, witam i zapraszam.
W piątki i soboty teatr organizuje w mediach społecznościowych wspólne oglądanie archiwalnych spektakli. Na wirtualne zwiedzanie mimo zamkniętych drzwi zaprasza Muzeum Górnośląskie w Bytomiu. Wystarczy jedynie dostęp do internetu. Działalność zawieszono także tu, w Operze Śląskiej. Ale instytucja, jak widać i słychać, pozostaje w stałym kontakcie ze swoją publicznością.
Wprowadzamy kolejne cykle, między innymi cykl taki Opera Śląska poleca, nasi soliści wspaniali polecają wszystkie transmisje z Metropolitan Opera, a także z Opery Wiedeńskiej, z Teatru Wielkiego Opery Narodowej. To wszystko odbywa się na naszych portalach społecznościowych, na Facebooku, Instagramie i Twitterze.
Artyści Bytomskiej Opery prowadzą także zajęcia baletowe dla dorosłych i dzieci oraz lekcje z orkiestrą.
Jestem wiolonczelistką Opery Śląskiej. Wiolonczela to instrument smyczkowy, którego brzmienie często porównywane jest z głosem ludzkim. W moim odczuciu jest to powód, dla którego kompozytorzy muzyki operowej powierzają fragmenty swoich dzieł chórowi wiolonczel.
Domowa izolacja to także okazja do odkrycia mniej znanych bytomskich artystów. Dzięki prowadzonemu w naszym mieście projektowi Pokłady Kultury mogą dać się poznać szerszej publiczności.
Chcemy zaprosić ich bardzo do tego, żeby się u nas ujawniali, żeby się z nami kontaktowali i wtedy będziemy o nich pisać, będziemy o nich mówić, a główny cel jest taki, żeby bytomscy nauczyciele mieli poczucie, że są takie osoby w mieście, z którymi można współpracować, realizować wspólne projekty.
Mimo zawieszenia normalnej działalności bytomskie życie kulturalne kwitnie, a w sieci teatry zdobywają zupełnie nowych widzów.
Mam nadzieję, że ta dawka informacji i energii, która jest teraz w internecie, spowoduje, że publiczność do nas będzie chciała przyjść i zobaczyć nas tutaj na żywo.
Bytomscy artyści liczą na to, że stanie się to jak najszybciej. Jednak dopóki to nie będzie możliwe, apelują do swojej publiczności: zostańcie w domu.